Witaj, Paweł. Bardzo się cieszę, że zechciałeś opowiedzieć mi swoją historię.
Dziękuję Ci za zaproszenie i mam nadzieję, że moja osoba jako ratownik medyczny otworzy oczy innym ludziom na mój zawód.
Paweł, jak zaczyna się twoja historia?
Moja historia zaczyna się trzynaście lat temu, kiedy podjąłem zawód ratownika medycznego. Było to ukierunkowane moją pasją i chęcią czynienia dobra. Pracując z ludźmi, dotykając ludzkich tragedii, z jednej strony staram się być człowiekiem, z drugiej strony staram się być profesjonalistą, który jest często jedyną deską ratunku dla tych ludzi. Finały tych historii są bardzo różne, natomiast każda z tych historii niesie nadzieję, ból, starania z mojej strony, ze strony kolegi, koleżanki zespołu, ale i też ukojenie. Niezależnie od tego, czy uda się komuś pomóc, czy nie, to zawsze jest to przeświadczenie, że zrobiłem coś na sto procent. O ile wiedza jest dość macalna i możemy się jej nauczyć, to sfera taka ludzka, wewnętrzna jest bardzo krucha. Przez wiele lat zastanawiałem się, jak radzić sobie z, ze śmiercią, z bólem, z płaczem, z chwilą, gdzie jedna osoba traci drugą osobę lub z chwilą, kiedy ja już wiem, że ta osoba, która jedzie do szpitala, ma bardzo małe szanse. Na tą chwilę jestem, wydaje mi się, na tyle dojrzałym ratownikiem medycznym, że potrafię sobie z tym radzić. Większość tragedii przelać w, w dobro, które staram się czynić w tej pracy, bo chyba to jest, to jest najważniejsze. Możemy być świetnymi specjalistami, znać wszystkie wytyczne, standardy, książki. Natomiast jeżeli nie mamy tego zaimka dobroci, to nie ma sensu. Wiele razy zastanawiałem się, czy, czy to, co robię, faktycznie ma sens, bo zatrzymując się zaraz po konkretnym zdarzeniu, przy którym i moja wiedza, i mój dobry uczynek się kończy, kończy się niepowodzeniem, zastanawiałem się, co mogę zrobić więcej. Czy mogę zrobić więcej?
To jest troszeczkę taka, taka studnia, z której już chyba nie wyjdę, natomiast ona mi też daje takie z drugiej strony ukojenie, że następnym razem być może się uda. Mimo pewnie tysiąca wyjazdów i kontaktu z ludźmi, część z nich zostaje ze mną i zostanie pewnie do końca. To są takie sytuacje, kiedy, kiedy po prostu nie wychodzi. Natomiast tutaj nie wychodzi nie znaczy o tyle, że coś można później poprawić. Nie. To są takie chwile, kiedy trzeba odejść, trzeba to zostawić i żyć z tym dalej. Jakoś sobie staramy z tym radzić. Tu teraz mówię jako przedstawiciel ratowników medycznych. Nie jest to łatwe i nie jest to proste, dlatego że zostajemy z tym sami sobie. Często sami tłumaczymy sobie nawzajem, stary, jest okej, jest w porządku, natomiast tak naprawdę nie jest i każdy z nas wraca z tym do swoich rodzin, do swoich domów i zwyczajnie próbujemy sobie z tym jakoś, jakoś radzić.
Z jakimi sytuacjami spotkałeś się w swojej pracy?
Najbardziej w pamięci zostają te najbardziej traumatyczne akurat, akurat dla mnie. To wcale nie są wielkie wypadki, to wcale nie są drastyczne widoki, które oczywiście mam przed oczami. To są emocje, to są, to są ludzie, którzy odchodzą w mojej obecności i ja nie mam na to żadnego wpływu. Chociaż bardzo bym chciał, to jakby coś się kończy i ja z tym wszystkim zostaję. Jakbym miał y, przywołać tutaj takie, takie historie, to jest oczywiście śmierć, tak, to jest oczywiście śmierć. Y, w warunkach bardzo różnych, bardzo niespotykanych i no, najczęściej jest to zaskoczenie, nie tylko dla nas, to może źle powiedziane, ale dla rodziny, która jest w mieszkaniu, dla świadków zdarzenia. Takim, takim największym bólem to są chyba dzieci. Taka jedna sytuacja wraca do mnie bardzo często. To było na początku mojej pracy zawodowej, czyli kilkanaście lat temu.
Kiedy pojechaliśmy do małego chłopca, był to sześcioletni chłopiec, który podczas zabawy na ulicy został potrącony przez ciężarówkę, która wyjeżdżała z posesji, cofając. Pamiętam, że dostaliśmy to wezwanie z tak zwanego miasta, czyli dostaliśmy je na radiu. Jadąc tam na miejsce zdarzenia, praktycznie nie miałem żadnych emocji. W głowie yy, szykowałem sobie leki, sprzęt, standard, jaki będę wykonywać wobec, wobec tego zdarzenia. Natomiast kiedy tam dojechałem i zobaczyłem, że babcia tego chłopca trzyma tego chłopca na rękach, to wtedy no, oj, targały mną bardzo, bardzo duże emocje, bo cały, cały profesjonalizm, który od początku staram się wkładać w moją pracę, został jakby zdominowany przez, przez zwykłe uczucie, nie wiem, być może strachu, yy, niepokoju, smutku w zasadzie, żalu, yy, że, że to się dzieje. Oczywiście bardzo szybko przystąpiliśmy do swoich medycznych czynności ratunkowych, natomiast mimo naszych starań chłopca nie udało się uratować. Został już z nami w karetce na noszach. Doskonale pamiętam jego twarz. Doskonale pamiętam dźwięki, jakie wtedy do mnie dochodziły. No to jakby było przed chwilą. Pamiętam też rodziców, którzy tego chłopca, którzy wpadli wręcz do karetki, patrząc mi w oczy i zadając pytanie, co teraz? To, to ciężko to opisać, bo za chwilę rozwinęły się krzyki, pytania dlaczego, czy coś możemy jeszcze zrobić. Ja bardzo chciałem odpowiedzieć, że tak, ale już nic się nie dało zrobić. Wracając na tak zwaną bazę, na miejsce wyczekiwania, zdałem sobie sprawę, jaki zawód wykonuję. Wtedy tak naprawdę poczułem, poczułem tą misję, poczułem tą pasję, którą od tamtej pory chciałem jeszcze bardziej udoskonalać, jeszcze bardziej być, być potrzebnym, być dobrym w tym, co robię, mentalnie. Bo nauczyć można się wszystkiego, natomiast bardzo ważna jest tutaj według mnie Mentalność, poczucie dobra, a jednocześnie zawiesiłem się sam w sobie, nie mając żadnej pomocy. Instytucja psychologa, czy zwyczajnie fachowej osoby, która mogłaby ze mną porozmawiać, w moim zakładzie pracy zresztą, nie tylko w moim, to jest tak naprawdę fikcja. Zostajemy z tym sami, pełniąc dalej dyżur, mając w głowie cały czas te same dźwięki, te same emocje, te same nadzieje, zarówno moje, matki tego chłopca, ojca. To są takie trudne sytuacje, gdzie zadaję sobie pytanie, czy, czy ja dalej muszę to robić i czy dalej chcę to robić. Za każdym razem, kiedy wracam do domu, odpowiedź zawsze jest, że tak, bo być może pojadę jeszcze raz do tego sześcioletniego chłopca i oby nie oczywiście, ale być może będę miał taką sytuację, gdzie los będzie bardziej przychylny. Wezwali nas do, do dwóch siedmioletnich dziewczynek, które w jakiś sposób powiesiły się na skakance. To się działo na dużym placu zabaw, na wielkiej piaskownicy. Wybiegła po nas jedna z pań, która tam pracuje, i jedna z pań przedszkolanek uciskała klatkę piersiową dziewczynki, u której doszło do zatrzymania krążenia. Zajęliśmy się nią oczywiście od razu. Podjęliśmy akcję reanimacyjną, reanimacyjną, ponieważ udało się przywrócić czynności życiowe, ale w tym, w tym całym jakby przerażeniu, w tej całej tragedii, niesamowite było to, że pani przedszkolanka, która tam była, jakby odnalazła się świetnie w, w pierwszej pomocy, odnalazła się świetnie w, w uciskaniu klatki piersiowej i tak naprawdę to ona dała tej dziewczynce największą szansę na przeżycie. My jakby byliśmy na, następnym ogniwem w łańcuchu przeżycia i w, w, wtedy to zagrało. Pamiętam, że poza ekscytacją, yy, z drugiej strony niepewnością, co będzie dalej, jechaliśmy do szpitala W zasadzie cały czas myśląc i jakby byliśmy gotowi na to, że cały czas może dojść do zatrzymania krążenia.
Czy często miałeś takie momenty, że nie dało się zrobić wszystkiego?
Zdecydowanie. Natomiast to, to są zawsze sytuacje jednego wyjazdu, który gdzieś tam z tyłu w głowie jest i tak naprawdę chyba do dzisiaj mam z tym problem. Dostaliśmy wezwanie do, do wypadku motocyklistki. Bardzo mocno byłem wtedy przestraszony z racji tego, że jakby jestem z tego świata motocyklowego, a wtedy byłem bardzo mocno. Zdałem sobie sprawę, że to jest ten moment, którego nigdy wcześniej jeszcze nie miałem. Kiedy te osoby, które na mnie patrzą, to nie są tylko osoby obce, ale bliskie, z którymi ja na co dzień obcuję, rozmawiam. No i ta motocyklistka. To były tony różnych emocji, to była frustracja. A z drugiej strony żal. Było mi wtedy cholernie przykro, bo widziałem tą dziewczynę, którą znałem. Ona tam została. Ona tam została, a za nią stali moi znajomi, moi koledzy. Ja nie wiedziałem, co wtedy zrobić, bo nie wiem, czułem taką mega wielką pustkę i taką wielką, wielką niesprawiedliwość. Bardzo mocno to przeżyłem. To siedziało we mnie bardzo długo. Szukałem wtedy pomocy. Właśnie dlatego, że cały czas zadawałem sobie pytanie, czy mogłem zrobić więcej? Czy jakby przyjechał ktoś inny do niej, czy, czy może zrobiłby coś innego?
Pamiętam, że wtedy korzystałem z pomocy specjalisty, który mi bardzo pomógł, bo to pytanie zostawało cały czas u mnie w głowie bez odpowiedzi. Portal społecznościowy był zapchany w, w pytania od różnych osób. Jak to było, dlaczego? Chyba do dzisiaj sobie z tym do końca nie poradziłem.
Co czujesz, kiedy po takiej akcji, nieudanej akcji, wracasz do domu?
Na pewno zmęczenie. Jest takie emocjonalne zmęczenie, z którym ciężko sobie poradzić, bo to jest taka pierwsza jakby myśl, która przychodzi mi do głowy. Mega wielkie zmęczenie, ale takie zmęczenie, że nie możesz zasnąć, ustać w miejscu i, i gdzieś jakby się wyciszyć. Niby chcesz z kimś o tym porozmawiać, ale no ale z kim? Czy, czy moi domownicy chcą tego wysłuchać? Czy oni to zrozumieją? Czy będą potrafili zrozumieć mój, mój żal, mój ból, mój emocjonalny krzyk, skoro ich tam nie było, skoro oni tego nie czują. Każdy odczuwa pewne emocje na swój sposób. Ja chyba nie do końca chciałem to przelewać w, w moich bliskich. Koledzy, koleżanki, znajomi, którzy nie są ze środowiska, chyba też nie są dobrymi odbiorcami. Potem nastaje pustka, nawet chyba takie zamknięcie, rozmyślanie, pytania, cofanie się w myśli, czy można byłoby jeszcze raz i jak i w jaki sposób zrobić, żeby, żeby, żeby zwyczajnie pomóc, żeby ta siła, ta moc, którą mój zawód za sobą niesie, był, żeby była skuteczna. Następny dzień, następny dyżur, ta sama karetka, ten sam zespół. Każdy stara się być pewnym siebie, wykonywać czynności, ale kiedy nikt nie widzi, odlatujemy gdzieś dalej i no i wracamy do tego, naj, najzwyczajniej mówiąc. Wiadomo, miałem różne jakby etapy w swojej karierze zawodowej, natomiast Nie, nie czuję się bohaterem, nie, nie potrafię sobie czasami poradzić z tym, yy, z tym ciężarem, który mam. Bohaterzy chyba potrafią sobie z tym poradzić. My po prostu wykonujemy swoją pracę, bo, bo kochamy to robić i kochamy czynić dobro. Czasami złapanie za rękę to już jest coś bardzo wiele.
Bardzo się cieszę, że mówisz to, co mówisz, bo jesteś kolejną osobą na moim kanale, które pokazują, że przede wszystkim wszyscy jesteśmy ludźmi. To mi się najbardziej podoba. Bo widziałeś może odcinek z Kamilą, która pracuje w domu dziecka, która pokazuje takie ludzkie emocje.
Tak.
Przełamujemy w jakiś sposób stereotypy.
Ja bym bardzo chciał przełamać taki stereotyp. Musisz wiedzieć, że to wystąpienie nie jest dla mnie łatwe, bo obnażam się dość mocno jako osoba, która jest w wielu sytuacjach ostatnią deską ratunku. Może się wydawać, że powinienem być twardy jak skała i wchodzić jak Superman w każde zdarzenie, a tak nie jest. Za każdym razem w środku jest bardzo miękko i bardzo jest duża, duża burza emocji. Ludzie tego nie widzą. Postrzegają mnie jako osobę, która musi, która zawsze będzie wiedziała, co zrobić. Oczywiście tak, staramy się, staram się. Natomiast czasami po prostu życie pokazuje, że się nie da. No i wtedy bardzo mocno ta moja sfera psychiczna, tak to nazwijmy, dostaje od tej drugiej strony. E, oczywiście to są, to są żale, to są pretensje, które ja rozumiem, bo staram się postawić w sytuacji, kiedy to by dotknęło mnie lub kogoś z moich bliskich. Ale bardzo, bardzo mało jest takich, takich chwil, kiedy, kiedy ktoś zwyczajnie spojrzy na mnie jak na człowieka, który przyjechał zrobić coś dobrego dla drugiej osoby. I chyba tego mi brakuje najbardziej w tym, co robię.
Często spotykasz się z zarzutami, że na przykład karetka przyjechała zbyt późno.
Jasne, oczywiście to jest bardzo, bardzo częste, bardzo nagminne. Ja oczywiście staram się to zrozumieć, bo dla osoby poszkodowanej, dla świadka zdarzenia każda sekunda jest jak, jak minuta, a minuta czasami jak godzina.
Jest to bardzo, bardzo częsty zarzut. Ja nawet z tym już nie walczę, po prostu staram się robić swoje, bo z tyłu głowy wiem, że ta osoba, która mnie potrzebuje, nie ma czasu na dyskusję, nie ma czasu na przepychanki.
Często przychodzą do ciebie pytania o sens życia.
Tak, mm, może nie sens, ale wartość. Staram się żyć na całego, staram się wykorzystywać każdą chwilę, jaką mam, do spełniania swoich pasji, swoich marzeń. Staram się nie kalkulować, bo wiem, że, że to życie, chociaż miałoby być najcudowniejsze na świecie, to jest bardzo kruche i w każdej chwili może się, może się niespodziewanie skończyć. Więc <laughs> chyba bardziej może nie sens, ale jakby w, w metodę życia, może o to chodzi, żeby żyć na całego i nie oglądać się za siebie. To jest chyba to, to jest chyba bardzo ważne, a w tym wszystkim nie zatracać swoich wartości, swojego, swojego ja tak naprawdę. I każdy z nas, wierzę w to bardzo mocno, że każdy z nas jest dobrym człowiekiem. Nieraz rozmawiając z osobami, które z gruntu nie są dobre, twarzą w twarz, w karetce, są osoby, które zrobiły bardzo złe rzeczy. Po, po krótkiej rozmowie sam dostrzegam, że, no, że ten gość jednak nie jest taki zły, że coś sprawiło, że w jego życiu nastąpiło coś bardzo złego, natomiast w każdym można dostrzec dobro. I myślę, że to jest ten sens życia. Myślę, że każdy jest dobry. To mnie nauczyła praca, dużo pokory, szacunku też dla ludzi. To, jaki jestem i moja praca ukształtowało mnie do tego, żeby być na tyle dojrzałym, żeby dzisiaj no jakby <laughs> tutaj przed tobą się dość mocno obnażyć.
Czy jest coś takiego, co chciałbyś przekazać oglądającym ten film?
Tak, chciałbym przekazać, że mają w swoich dłoniach wielką moc i mogą ratować ludzkie życie. Mogą przed nami, przed przyjazdem karetki, kiedy dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia, pomóc swoim bliskim, pomóc przypadkowemu człowiekowi, który leży i potrzebuje tej pomocy. Mogą uciskać klatkę piersiową. Jeżeli nic im nie zagraża, mogą ratować ludzkie życie. Bez nich tak naprawdę nasze czynności są mniej warte. Pomoc laika w postaci pierwszej pomocy jest na wagę złota, na wagę życia.
Jak chciałbyś zostać odebrany po nagraniu naszego filmu?
Chciałbym być odebrany jako normalny gość, który ma pasję, ma uczucia, chce czynić dobro. Chciałbym być odebrany jako po prostu dobry człowiek. Że, żeby ludzie wiedzieli, że pod tym pomarańczowym polarem jest zwykły facet, który też czuje, myśli, jest zwyczajnie dobrym człowiekiem.
Często moim bohaterom zadaję pytanie: czego mogę tobie życzyć?
Dużo siły, dużo, dużo nadziei, dużo, dużo dobra i wielu lat pasji, wielu lat pasji w zawodzie. Chyba tego. Chciałbym być cały czas tym ratownikiem medycznym, jakim jestem.